Cześć, wróciłem w końcu z drugą częścią odcinka o oświetleniu, także pokażę Wam na przykładzie mojej instalacji, jak to wszystko właściwie działa. Ok, naszą sytuacją bazową będzie stan z odcinka czwartego, czyli nasza malina po instalacji Domoticz'a. Także jeśli jeszcze tego nie masz zrobionego, to odsyłam do tego właśnie odcinka. No i teraz powiem, co dalej. Udostępniłem w poprzedniej wersji sketch, który należy wgrać do naszego Arduino za pomocą Arduino I D E. Zanim go jednak tam wgramy, to możemy w nim pozmieniać to i owo, o czym opowiem za chwilę. Od razu zaznaczę, że za popełnienie tego sketchu jak zwykle jest odpowiedzialny Jacek, ale nie jest to dokładnie ten sam szkic, którego używam obecnie. Mój został jeszcze dodatkowo podzielony tak, żeby można było manewrować całymi partiami przekaźników. Niestety został on napisany już dosyć dawno, dlatego nie współpracuję z najnowszą wersją bibliotek MySensors, czyli dwa jeden jeden. W związku z tym poprosiłem Jacka o przygotowanie dla Was takiego, który współpracuje z najnowszą wersją. No i tak oto otrzymaliśmy plik, który udostępniłem w poprzednim filmiku, no i w tym oczywiście też będzie w opisie udostępniony. Nazwałem go Serial Gateway Wired, bo myślę, że ta nazwa najlepiej odzwierciedla jego działanie. Powstał on z połączenia kodu odpowiedzialnego za stworzenie standardowej bramki MySensors oraz takiego przykładu Relay Button Actuator, który nie wiedzieć czemu nie został już dołączony do najnowszej wersji MySensors. Trafił tam okrojony kod samego włącznika, przekaźnika. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o genezę powstania. Teraz może opowiem, co on właściwie potrafi. Tak więc po pierwsze steruje on nam przekaźnikami i co ważne, możemy nimi sterować fizycznie za pomocą włączników dzwonkowych czy dowolnych przycisków monostabilnych. Stany włączania czy wyłączania przekazuje do Domoticz'a, no i pozwala oczywiście sterować przekaźnikami bezpośrednio z Domoticz'a, czyli bez dotykania fizycznych włączników. Co więcej, jeśli mamy na przykład przekaźniki, którymi chcemy sterować tylko z Domoticz'a, czyli nie podpinając do żadnych fizycznych włączników, również ten szkic nam to umożliwia. No i na koniec zapisuję stany włączania czy, czy wyłączania do pamięci E P R O M, dzięki czemu w razie braku prądu przekaźniki powrócą do ostatnich stanów po przywróceniu zasilania. Ile przekaźników można do tego podłączyć? No, ogranicza nas tu jedynie liczba fizycznych wyprowadzeń do naszego Arduino czy do ewentualnych ekspanderów. Żeby zmodyfikować ten kod do swoich potrzeb, przygotowaliśmy dla Was taką gotową instrukcję, która również jest do pobrania w opisie pod filmem. Myślę, że jest napisana w taki sposób, że każdy sobie poradzi z modyfikacją kodu do swoich potrzeb, czyli na przykład zwiększy ilość przekaźników, czy zmieni sposób ich sterowania stanem niskim bądź wysokim.
Przy modyfikacji pamiętajcie tylko o wskazówkach, czyli na przykład o tym, żeby nie używać pinów, które pełnią już jakieś dodatkowe funkcje, na przykład tam komunikacji czy, czy coś w tym rodzaju, bo może to po prostu nie zadziałać. Ja na potrzeby odcinka zostawiłem przykład bez zmian, czyli z jednym przekaźnikiem i jednym włącznikiem. Żeby w ogóle załadować udostępniony przeze mnie skrypt na Arduino, musimy się zaopatrzyć w odpowiednie oprogramowanie. Otwieramy sobie w tym celu dowolną przeglądarkę, wpisujemy w Google Arduino I D E i na pierwszym miejscu powinna wyskoczyć nam strona Arduino C C. Klikamy więc na nią i wybieramy Windows Installer. Program jest darmowy, także możemy od razu kliknąć w Just Download. Czekamy teraz, aż program się pobierze. Ja na potrzeby filmiku oczywiście to przyspieszę. I następnie klikamy w ściągnięty plik. Uruchomi się nam installer. Możemy praktycznie całość przelecieć klikając Next. Pamiętajmy tylko, żeby mieć zaznaczone sterowniki U S B na ekranie wyboru. OK, Arduino I D E się nam zainstalowało. Wchodzimy więc do katalogu, w którym mamy ściągnięty udostępniony przeze mnie kod i możemy uruchomić go podwójnym kliknięciem myszki. Uruchomiło się nam Arduino I D E. Teraz musimy jeszcze zainstalować potrzebne biblioteki. Klikamy więc w zakładkę Szkic, dołącz bibliotekę, zarządzaj bibliotekami i w polu wyszukiwania wpisujemy MySensors. Wybieramy wersję i klikamy instaluj. OK, biblioteka MySensors została zainstalowana. Teraz w tym samym polu wpisujemy Bounce dwa i analogicznie klikamy instaluj. Temat bibliotek mamy załatwiony, więc zamykamy okno. Możemy teraz dokonać zmian w szkicu, dodając na przykład kolejne przekaźniki, no i stosujmy się do zaleceń z instrukcji do niego dołączonej. Aby wgrać szkic, musimy jeszcze sprawdzić, do którego portu zostało przypisane nasze Arduino. Minimalizujemy więc okno ze szkicem, otwieramy menadżer urządzeń, podłączamy nasze Arduino do komputera za pomocą kabla U S B i obserwujemy, co nam się pojawi. Jak widać, pojawił się nam nowy port C O M cztery, przedstawiający się nam jako Arduino Mega. No, oczywiście nazwa może być różna, ważne, żeby zapamiętać numer portu. Wracamy więc do naszego kodu i uzupełniamy pozostałe ustawienia. Klikamy w zakładkę narzędzia, wybieramy w pierwszej kolejności płytkę, u mnie będzie to Arduino Mega. Następnie wybieramy procesor, w moim przypadku będzie to A T Mega dwa pięć sześć zero. Teraz zaznaczamy odpowiedni port, no i możemy jeszcze wybrać odpowiedni dla naszej płytki programator. Po wprowadzonych modyfikacjach możemy zweryfikować nasz szkic, a następnie klikamy tą strzałeczkę, czyli wgraj, żeby załadować nasz kod na Arduino. No, czekamy, aż to się skompiluje, wgra i tu w sumie temat programowania się kończy. Możemy przejść do poskładania naszego projektu oświetlenia w całość. Przygotowałem dla Was taką małą makietę, żeby wszystko dotyczące podłączenia było, myślę, jasne. Jak widać, mamy tutaj doprowadzone napięcie dwieście trzydzieści woltów. O, widać, wskaźnik nam tu ładnie to zasygnalizował. Co musimy zrobić? Musimy przewód neutralny połączyć bezpośrednio z naszym źródłem światła, natomiast przewód fazowy, czyli w tym wypadku brązowy, łączymy przez przekaźnik i dalej do naszego źródła światła.
Jak widzicie, mamy tutaj moduł czteroprzekaźnikowy. No mniejszego niestety nie miałem, ale będziemy używać tylko tego jednego kanału. Taką płytkę musimy z czegoś zasilić. Jest to płytka pięciowoltowa. Mamy tutaj do tego celu przetwornicę, taką chińską, kiedyś ją kupiłem na AliExpressie, podłączymy ją sobie. Jest ona o tyle fajna, że pokazuje tutaj napięcie. Tak więc mamy tutaj równiutkie pięć wolt, czyli idealne do zasilenia naszej płytki. Natomiast samo Arduino będziemy zasilać napięciem bezpośrednio z naszej baterii, a właściwie pakietu. Jest to pakiet dwunastowoltowy prawie że. Tutaj możemy sobie sprawdzić aktualne napięcie, jedenaście i trzy dziesiąte wolta. I zasilamy Arduino przez złącze jack. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ przy tam większej ilości wyprowadzeń nasze Arduino słabo sobie poradzi, jeśli zasililibyśmy ją tylko za pomocą złącza U S B, na przykład z naszej malinki. Dlatego praktycznie koniecznym jest doprowadzenie jakiegoś zewnętrznego źródła zasilania, a nie za bardzo możemy użyć do tego tutaj tych złączy pięciowoltowych, ponieważ są one połączone tutaj z pinami zasilającymi U S B, no i w najlepszym wypadku może to działać mało stabilnie. Także pamiętajcie, łączymy albo za pomocą źródła tutaj tego jack, albo za pomocą pinu, tutaj jest taki pin V in i możemy tutaj podać od siedmiu do dwunastu woltów typowo, aczkolwiek te stabilizatory mogą tutaj często wytrzymać dużo więcej, tam niektóre chińskie klony nawet piszą, że chyba do dwudziestu ośmiu woltów, ale to wszystko sobie musicie sprawdzić w specyfikacji. Dobra, Arduino mamy podpięte, teraz musimy podpiąć nasze Arduino do przekaźnika. Więc wykorzystujemy w tym celu pin czwarty, czyli tak jak mamy to zrobione w naszym szkicu. No a tutaj podpinamy to do kanału pierwszego. Teraz musimy jedynie podpiąć przycisk. Ja tutaj zrobiłem sobie taką prowizorkę. Jest to jakiś przycisk ze starej obudowy komputerowej, chyba z resetu czy z czegoś. No i musimy go połączyć tutaj do pinu A jeden, czyli tak jak mamy tam pin do sterowania w skrypcie. No i do, zbieramy to do masy, czyli do G N D. No więc też sobie tutaj skorzystam z tego pinu, ale oczywiście możemy użyć również G N D tutaj z baterii czy z dowolnego innego elementu. Yy, Wiadomo, jak będziemy mieli więcej tych przycisków, no to musimy sobie zrobić jakąś szynę masową, żeby wszystkie tam yy, te nasze kabelki podpiąć. Ok, wszystko jest gotowe, możemy sprawdzić, czy to w ogóle działa.
O, jak widać, ładnie nam się tu zaświeca światełko, wyłącza, włącza. Wszystko tutaj działa jak należy. Dobra, wyłączę na moment, bo chyba razi bardzo kamerę. I teraz tak, sprawdzimy sobie, czy stany zapisywane są do EPROMu. Czyli może najpierw włączę. Rozłączę teraz cały układ i zobaczymy, czy po ponownym podaniu zasilania lampka nam się zaświeci. Jak widać, po włączeniu skrypt pobrał sobie stan z EPROMu, no i zaświecił nam tutaj nasze źródło światła. Teraz sprawdzimy, czy to działa w sposób odwrotny, czyli sobie wyłączymy nasze źródło światła, rozłączymy obwód, podłączymy. No i jak widać, żarówka jak nie świeciła, tak nie świeci, czyli wszystko działa jak należy. Teraz pozostaje nam tylko podpiąć naszą malinkę za pomocą kabla U S B. O, dobra, chyba wszystko widać. No a resztę pokażę Wam w samym panelu Domoticza. Po podłączeniu naszego Arduino do Raspberry otwieramy sobie nasz panel Domoticza, wchodzimy do zakładki Setup i wybieramy Hardware. Wybieramy teraz typ urządzenia, czyli MySensors Gateway U S B, a następnie port, pod który nasze Arduino jest podpięte. Jeśli nie wiecie, co wybrać, najlepiej sprawdźcie, które porty były widoczne przed podpięciem Arduino do portu U S B i wybierzcie ten, który się pojawił po podpięciu. W moim przypadku jest to A C M zero. Wpisujemy teraz wybraną przez nas nazwę urządzenia, na przykład sterownik oświetlenia, po czym zatwierdzamy nasz wybór, klikając Add. Klikając teraz w zakładkę Devices, widzimy, że pojawiło się nam nowe urządzenie. Aby było widoczne w zakładce przełączników Domoticza, wystarczy, że klikniemy zieloną strzałkę Add Device i wybierzemy nazwę, na przykład światło w kuchni. Teraz nasz przekaźnik jest już dostępny w odpowiedniej zakładce i możemy cieszyć się pierwszym inteligentnym włącznikiem. Możemy też dodać nasz włącznik w inny sposób. Będzie to przydatne zwłaszcza jeśli mamy ich dużą ilość, no i jeśli nie będziemy wiedzieć, który jest który. Usunę więc obecny włącznik i pokażę Wam opcję numer dwa. Po dodaniu naszej bramki wchodzimy już tylko do zakładki z przekaźnikami, czyli Switches, i wciskamy przycisk Learn. Teraz wystarczy, że wciśniemy fizyczny przycisk podpięty do naszego Arduino i pojawi się on w Domoticzu automatycznie. Wybieramy tylko typ urządzenia on-off, wpisujemy nazwę i po zatwierdzeniu będzie widniał w naszej zakładce.
Oczywiście stany są synchronizowane, czyli po naciśnięciu przycisku fizycznego i na przykład zapaleniu światła, stan przekaźnika zmieni się również w Domoticzu. Ok. W sumie to chyba wszystko na dzisiaj. Poczytajcie plik z instrukcjami do modyfikacji sketchu, tak żebyście mogli go dostosować do siebie. Generalnie nie powinno być problemu przy jego modyfikacji, ale jeśli ktoś z Was by się na taki natknął, to piszcie w komentarzach. Staram się na nie odpowiadać na bieżąco. I na koniec jeszcze jedna informacja. Nie chcę w sumie niczego obiecywać, bo ostatni odcinek miał być za tydzień, a zrobiłem go po dwóch miesiącach. No ale mam nadzieję, że tym razem będzie jednak inaczej i nie będzie takich problemów. No i zobaczymy się maksymalnie za ten tydzień. Yy, opowiem w kolejnym odcinku na wiele pytań, które gdzieś tam się pojawiały po drodze. Yy, także myślę, że może być dość ciekawie. No a na ten moment się z Wami żegnam, a link do kolejnego odcinka znajdziecie jak zwykle po lewej stronie.